Mamy co prawda już wrzesień i maluchy wyklują się no gdzieś 20 września, coś takiego, ale mimo wszystko postanowiłem włączyć inkubator i tym oto sposobem, wydaje mi się, tutaj mamy pojemność 49 jaj. Prześwietliłem już sobie wstępnie, jak to zawsze robię, ale jeszcze nie wyeliminowałem. Jeszcze wszystkie są, ale wiem, że 37 z nich na pewno jest zalężonych. Czy dobrze, czy źle? Uważam, że ok, bo też niektóre jajka mogły być stare, bo też w ogóle wszystkich nie włożyłem. Tutaj zostały jeszcze, więc to nie wiem, które za bardzo były stare, które nie, ale wydaje mi się, że jest ok. Także 37 pisklaczków, czekamy na nie. 20 września. Późno, nie późno, trochę już późno, ale damy radę. Damy radę, mamy dobre odchowalniki, jestem na to wszystko przygotowany, także słuchajcie, moi kochani, ten inkubator sobie chodzi, więc zostawiamy go na resztę tych dni. A to jest, moi kochani, nowy członek tego gospodarstwa. Strach. Powiem wam, ten strach, który tutaj widzicie, jest zrobiony właśnie z tego. I jak sami zobaczycie, naprawdę z takich rzeczy można zrobić ciekawe rzeczy. I fajnie to jest urzeźbione w ogóle. I jest to ciekawie zrobione. I teraz o co mi chodzi, co chcę wam przekazać, że jak widzicie, ta suszarka na pranie, do wywieszania prania, to możecie iść na złom i na pewno takie coś tam znajdziecie, bo chyba nieraz to widziałem, pełno tego jest. Znaczy może nie pełno, ale no dużo tego jest. A jak się to weźmie w rękę, to nie wiem, ile za to zapłacicie. 10 zł? Może nawet i 5. Nie wiem, jakie to będą kwoty, naprawdę. I moi kochani, z tej suszarki jednej wyszły mi dwa takie strachy. Akurat teraz mi coś odpadło, bo tak jak podejrzewałem, trochę spaw za słaby tutaj zrobiłem.
Ale w każdym razie zrobiłem to w taki sposób, żeby on też mógł się obracać, o właśnie w ten oto sposób, pod wpływem wiatru. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tu mamy jeszcze płytę CD, żeby gdzieś tam też odstraszała te jastrzębie. No a w ogóle po co? Czy mam tu ataki, czy co się dzieje? Moi kochani, tu na pewno zdarzały się wcześniej, ale teraz długo, jak przez jakiś czas tu kur nie miałem. Teraz jak mam te kury, to wolę jakby się zabezpieczyć, bo wiem, że jak już on spróbuje i się nauczy, to później jeszcze jest gorszy problem, więc warto też jakby zapobiegać, bo wiem po prostu, że jak się nauczy, to jest później problem go oduczyć. Trzeba stosować, nie wiem, może jakieś pułapki, wywozić go i bardziej problematyczne rzeczy. W każdym razie na chwilę obecną ja mam taki strach tutaj i mam go na Zielonym Wzgórzu, na drugim gospodarstwie. I w sumie tam bardziej on był potrzebny, bo powiem wam, ostatnio trochę tych ataków mi się zdarzyło, więc niestety muszę się jakoś zabezpieczać. No zobaczymy, jak to będzie funkcjonować, czy będzie się tego bał, czy nie będzie się tego bał. Cały zamysł tego jest taki, że właśnie jest to przenośne, w sensie, że wbijamy tu, a za 2 dni będzie stał tam, żeby on się też nie przyzwyczajał do tego. Także tak wygląda nowa postać. Widzicie, będzie teraz ona stróżyła tutaj tego wybiegu. Tak samo jest na Zielonym Wzgórzu, ale to wam pokażę. No i co? I tak to się prezentuje, także jak chcecie też taki zrobić, a właściwie dwa, to z jednej suszarki na pranie wyjdą wam takie dwa. Schemat jest dosyć prosty, więc jak nie wiecie, jak się za to zabrać, to myślę, że ciekawa opcja, bo też jest taki lekki, mocny dosyć, tylko muszę poprawić tą końcówkę do wbijania, bo jest za słaba trochę. Także pół godzinki, trochę spawów i macie to wszystko gotowe. Dzisiaj zaglądamy tutaj do kurek. Jak widać, trochę ich tu siedzi. Ja nie wiem właśnie, bo one trochę się ograniczają tylko do tej góry tego regału. Nie podoba mi się za bardzo zamysł tych innych, ale być może muszę tu zakryć, muszę też to porobić. No i jak widzicie, tak to się tutaj prezentuje. Także może ta szpara też jest trochę za duża, nie wiem, ale w każdym razie działać działa. Muszę to tylko trochę sprzątnąć, bo też sobie tu potrafią u góry śpioszkać. Słuchajcie, to zakrywamy, to jest oczywiście prowizorka, to, więc jeszcze to nie jest w 100% dokończone. Najlepszy by był zamysł taki, że cały ten tył mamy gdzieś tam poza w ogóle kurnikiem, czyli na przykład od gdzieś, na przykład w tamtym przedsionku to by w ogóle było cudownie. Także moi kochani, kury, ojej, jak one się tam dostały. A nie miały się tam dostać, właśnie o to chodziło. Dlatego im to zamknąłem wczoraj, a się dostały, patrzcie.
Dobra, sam się na to złapałem, bo myślałem, że ktoś tam stoi. Byłem przekonany. A to tylko strach. Także chyba całkiem odstrasza. Mnie przynajmniej. <laughs> Słuchajcie, no i tu co prawda kolejne jajka do inkubacji, bo jeszcze, no co, tak wstawię sobie inkubator w sumie nie wiem kiedy. Troszkę mi żal po prostu tych jajek, żeby nic się z tego nie kluło, no ale nie można cały czas inkubować, no nie? No można im nie można właściwie, wiecie, co za problem z drugiej strony. Ale mamy tu już co? 5, 10, 15, 17 jajek. I tak powiem wam, na pewno coś dzisiaj ciekawego też będzie. Także musimy sobie patrzeć. Tutaj oczywiście kwok też nam nie brakuje, bo te silki to powiem wam, to są naprawdę dobre kwoki. Bardzo dobre, za dobre. <laughs> Także chcą kwoczyć i kwoczyć i kwoczyć. No, ale jajek jeszcze nie mamy, także czekamy. Patrzcie, te wielkoludy. Przecież te brahmy to już są po prostu takie duże, że ja sam w to nie wierzę po prostu. Zobaczcie to. I zastanawiam się nad wymianą, bo wiecie, bo mam tutaj, kurczę, widzicie, silki i takie mniejsze też ptaczki, ptactwa, te czubatki tam i w ogóle. No i słuchajcie, i są te duże też brahmy i zastanawiam się, czy tych brahmy nie dać do tych kurcząt, australopów i tam w ogóle. A silki z tamtych wziąć tutaj, bo te i te jedzą już kurcze, a wzrostowo jakby są mega podobne. Jakby, no dobra, te brahmy odbiegają bardzo, ale silki mówię. A troszkę tutaj te brahmy, te silki, wiecie, no za duże są na nie. Także zastanawiam się nad taką wymianą, ale to zobaczymy. Tutaj Kowcia razem ze mną przyszła. No i słuchajcie, wchodzimy do tych kurczaczków, także zobaczymy, co tu jest grane. Właśnie, w ogóle tutaj powiedzmy, że otworzyłem, ale to same sobie otworzyły. Otworzyły sobie te przejście tutaj i nie wiem dlaczego, ale tak lubią tu siedzieć. A dzisiaj muszę po prostu no ogarnąć to, bo jak wejdą tam za słomę czy coś, to nie wiem, czy wyjdą po prostu, więc muszę to wszystko Poogarniać, ale słuchajcie, no i widzicie, po prostu mi chodzi o to, żeby tutaj dać te brahmy, a silki stąd przenieść tam, do tamtych silek, żeby silki były już, kurczęta silek były razem już po prostu, bo one wielkościowo, powiem wam, dużo nie odbiegają, także całkiem by to się wyrównało. No ale słuchajcie, na razie jest jak jest, kurki sobie tu łażą, no i widzicie, rosną jak na drożdżach, normalnie takie duże są. Kto tu się nam dobija? Co? Kto tu się nam dobija? Kofi Wielkolud chce tu wejść. Tak? Kofi Wielkolud. <laughs> A powiem wam, u tych trochę zmieniłem, bo cały czas muszę je przyzwyczaić do coraz chłodniejszej tej temperatury. No i dodatkowo większa wentylacja, bo są coraz większe i ta wentylacja musi być po prostu coraz większa, bo po prostu zaparują, ale widzę, że teraz jest przyjemnie. Nie ma już tej takiej parówy, jak się otwiera, także ten przewiew już jest bardzo fajny. Sztuczne kwoki już są wyjęte, bo stwierdziłem, że już po prostu przez parę dni miały na noc włączane, teraz już całkowicie wyciągnięte, bo już nie ma po co i po prostu tak są przyzwyczajane coraz bardziej do tego chłodniejszego otoczenia, po to, żeby sukcesywnie wyjść z tej obudowanej skrzynki na normalne takie otoczenie, wiecie, jak tu w kurniku, bo te trochę tam co wyszły, trochę doznały takiego szoku, bo nie dość, że troszkę temperatura była chłodniejsza niż w ogóle teraz mamy we wrześniu, na tamten moment, to tak dokładnie ich nie przyzwyczajałem do tego chłodniejszego otoczenia jak te. Także też fajnie, bo coraz bardziej przyzwyczajam, no i coraz bardziej będą się tutaj ładnie po prostu przyzwyczajać do niższej temperatury. Myślę, że fajnie. Także teraz co? Konewka, bo nie mam już tu wody. Woda, pasza, wszystko trzeba przygotować im. Także lecimy. A tak dokładnie to mówię o tym, że przykręciłem tutaj takie deseczki na jedną śrubę. Co, deska 2 cm i w każdym rogu ją przykręciłem. I teraz w momencie, jak one i tak są całe przykryte, to wiecie, o co chodzi. To wszędzie jest szpara, w każdym rogu. Co prawda nie wszędzie, bo to jest jednak płyta i ona się wykrzywia tutaj, ale mimo wszystko jest podniesiony w każdym, jakby na każdej płaszczyźnie, nie? W każdym tym rogu. Dodatkowo ja jeszcze im zostawiam uchylone tutaj. O, więc w ogóle słuchajcie, to wszystko fajnie działa. Zresztą sami widzicie po świetle, gdzie są te szpary. O, widzicie?
I teraz bardzo, bardzo, bardzo teraz ten przewiew fajny jest dosyć. No i cieszę się, bo przynajmniej będą maluszki przygotowane na zmianę tego po prostu otoczenia na zimniejsze. Nie za bardzo miałem teraz chwilę, żeby sprzątać, ale dościeliłem im, więc tragedii nie mam, także one teraz sobie jedzą, piją, uzupełniają się, bo troszkę im zabrakło dzisiaj paszy z rana, także muszą się dożywić. No i słuchajcie, jak widzicie, no stadka coraz większe, coraz pokaźniejsze wyglądają, także mnie to bardzo cieszy. Kolejne jakieś rasy, fajnie, no bo fajnie, bo wiecie, to odchowuję to, także to sprawia tak olbrzymią satysfakcję. Jeszcze takie ilości tego są, a te ilości, że są takie duże, to tak mi się fajnie podoba, bo takie duże stadka są tego. Fajnie to jest podzielone, widzicie, tutaj australopy, tutaj z kolei inne rasy i to tak fajnie sobie wszystko żyje. Także moi kochani, tak to wygląda. A ja teraz idę wam pokazać małą tragedię, która się stała przed chwilą. Nic nie dotyczy zwierząt, ale no cały ja, co ja będę więcej mówił. Także my się żegnamy, pisklaki są ogarnięte, także do zobaczenia wieczorem. A tutaj małe przemeblowanie, bo musiałem dać te wszystkie kostki słomy, które były tam tutaj. One i tak zaraz zostaną zużyte, bo praktycznie jeszcze, no nie wiem, no dobra, miesiąc i to się zużyje, bo w tym tempie sprzątania, które teraz jest, no patrzcie, kurczę, rozwaliły, bo nie mam przykrywki do tego, a nie chcę, żeby mi tam broiły. A, to tak łatwo spada. No dobra, mam nadzieję, że będzie się trzymać. Moi kochani, słuchajcie to. Patrzcie w ogóle, jak tu jest dużo, to znaczy jak mało jest pisklaków i teraz nie uwierzycie, ale jak przejdziemy sobie tutaj, to ja nie wiem, czy one lubią te nowe miejsce, czy co im się tu podoba, nie mam pojęcia, kochani. Grzebią się tutaj, kurczę, łażą, no patrzcie, to jest po prostu niesamowite, ile ich tu jest. Także musiałem im tu sprzątnąć i otworzyłem im to miejsce, bo powiem wam, tak czy tak zaraz, jak nie one, to przyjdą tutaj te ze skrzyni maluchy, więc potrzebuję tej przestrzeni. Także słuchajcie, one sobie tam chodzą. Niesamowite jest to, jak im się to tam podoba, nie wiem dlaczego. Także zobaczymy po jakimś czasie, czy one nadal będą tam sobie łaziły. Na tą chwilę karmidło zasypane, poidło jest, więc lecimy dalej. Aha, właśnie, teraz lecimy do tej całej tragedii, którą miałem wam pokazać. A ja, moi kochani, będę musiał się w końcu zabrać za podcinanie. O, patrzcie, jak się odbija płyta, widzicie to? Czekajcie.
O, widzicie, jak na czerwono się odbija? Także jestem bardzo ciekawy, chociaż te płyty słyszałem różnie, że nie działają, ale no zobaczymy. Zaszkodzić nie zaszkodzi. Słuchajcie, a mnie czeka podcinanie lotek i bardzo żałuję, że nie zrobiłem tego od razu, chociaż no jest na to metoda, wiecie, przy wypuszczaniu kur na przykład po prostu należy łapać każdą i wypuszczać z podciętymi lotkami, ale no jednak wiecie, te podcinanie lotek to kurczę zawsze jest no męczące po prostu. Przy liczniejszych stadach po prostu to na dłuższą metę nie lubię tego robić, bardzo monotonne zadanie. A ja, moi kochani, nie byłbym sobą, jakbym oczywiście nie przelał zbiornika z wodą. Oczywiście cały ja. Włączy nalewanie, zapomni, chociaż byłem pewien, że to jeszcze się nie napełniło. No i słuchajcie, co? I się napełniło. Już co prawda trochę minęło, ale tak, jajka brudne, bo tu się woda przelała. Widzicie, tu woda leciała. Mało tego, to tam nic, wiecie? Chociaż nie wiem, czekaj, to jest kałuża? Patrzcie, co tu się stało. Przecież tu jest normalnie całe ziarno przemoczone. Słuchajcie, całe szczęście, ja teraz się za to nie zabieram, zrobię to wieczorem, ale całe szczęście nie mam dużego zapasu jakiegoś tutaj. No duży jest, ale nie aż taki. Jeszcze nie wiem, półtorej tygodnia, więc to wysypię wszystko jakoś. Zobaczymy, jak to się zejdzie. Tragedii nie ma, powiem wam. Dużo się nie przelało. Myślałem, że więcej. No ale zawsze te przelewanie tych O, jest jedna na drugim piętrze. W sumie trzecim od dołu. No ale słuchajcie, zawsze boli te przelanie, no nie? Bo bardzo nie lubię, jak to się przelewa, wiadomo. No i kapie, widzicie, cały czas kapie. Także to jest ta tragedia, o której chciałem wam mówić. Właśnie, jeszcze jest jedna rzecz, o której muszę wam powiedzieć. Jeszcze stwierdziłem, że wam nagram w formie ciekawostki. Tutaj oczywiście mam swój jajomat, jakby ktoś nie wiedział, czyli punkt sprzedaży jaj. No i słuchajcie, i tam są kury, czyli od właściwie tego słupka, który tu widzicie, tutaj są kury. Tam jest ich wybieg. I teraz jakaś kura mi wyskoczyła na drogę i wierzcie mi lub nie, ale wylądowała tu na tym aucie. Dam wam teraz fotę. I dostaję wieczorkiem tutaj SMS-a, że no nie chce ktoś być niemiły, ale kura no zarysowała auto. I słuchajcie, i rzeczywiście, ja tego nie zauważyłem, ale kura zarysowała furkę. No i teraz oczywiście koszty muszę ponieść. No i jeszcze nie wiem jakie, czy to będzie polerowanie, czy lakierowanie. Raczej na polerowaniu się to skończy, bo te rysy nie są jakieś duże od pazurów. Potrafią być różne, ale te akurat były takie, wiecie, w porządku są. No i słuchajcie, tam tu podeślę wam filmik.
No i też warto zaznaczyć, że oczywiście to wszystko można zwalać, można nie zwalać, ale też przez niepodcięte lotki, także jestem stratny, widzicie, o niepodcięte lotki. Także warto dbać o to, bo widzicie, różne sytuacje mogą spotkać. Tak na przyszłość wam mówię, żebyście już wiedzieli, <laughs> jak się zabezpieczyć, co może taka kura wyrządzić. Także tak to wygląda, słuchajcie, widzimy się później.